No, już jesteśmy w domku. Już poszwędaliśmy się po sklepach. O, najmniejszą słychać.
No, ale nie wszystko.
Zjadła śniadanko? No nie, nie.
Co tak mało zjadłaś?
Dobra.
Oj, te dzieci. Nic, bierzemy się teraz za obiadek szybciutko.
Ja idę się przebrać.
Zakupy.
W domowe ciuszki.
I sobie pokupowaliśmy klementynki, takie drobne.
Patrzcie, jak Beluś. Zobaczcie, jak Beluś szaleje. O, tak, Beluś.
Ale zaraz pani ci da.
Tak, Belo, tak. A czemu ty nie zjadłeś, kolego?
O, no właśnie. Bello, co to jest? Co to jest? Pan ci kupi dobrą karmę. I co?
Belo, co to jest? Hmm?
No, ostatnio coś Beluś to karmą, a nie mogę za bardzo nic takiego dawać, bo to jest taka specjalna karma na te kamienie.
Żeby mu nie nawróciły.
Pokupywałam w Fresnapie, ale ta karma w Fresnapie mu coś nie smakowała, premierę.
Premierę, premierę.
A teraz ty kupiłeś znów przez internet. Ona jest trochę droższa, bo my kupujemy 10 chyba puszek.
Tą.
10 kupujesz?
12.
12 za ile płacisz?
54 euro.
54 euro. Drogo trochę. A tak to nam wychodziło w Fresnapie też na kamienie tańsza.
Mhm.
Ale niestety jakaś z ryżem i on nie chciał jeść. Musiałam tą karmę mieszać z inną karmą. No niestety. No tak jest.
No dobra. Dobra, to Gabi się tu ogarnia, ja się ogarniam. I widzimy się za jakiś moment, dobra? Nie pogniewacie się na chwilę?
Amelka, chusteczki chodź zrobisz.
Amelia teraz będzie robiła nam obiadek. Obiad kolację może, bo już godzina jest 16:20. Dobra, i teraz powiedz, co ty będziesz kombinować?
Robię przepis z TikToka. <laughs>
Normalne. Amelia teraz nic nie robi, tylko coś z TikTokiem.
No nie, są takie gnocchi, to jest takie coś.
Tak, kluski lane, można powiedzieć.
No, z sosem serowym. O, zapomniałam ci co nazwa.
Z sosem serowym. I?
No i nic. I robimy.
A co do tego? Śmietana, przepraszam, ale ja muszę coś zjeść.
Tam dajemy te gnocchi na początku. Wtedy muszę się trochę no, jak się mówi, upiec?
O, usmażyć.
No, usmażyć, wtedy idzie łyżka tego.
Mhm.
Wtedy idzie śmietana, a na koniec ser. I gotowe. Nie jest trudne.
A ten czosnek to
A, i czosnek też musi tam wejść. Mam tu przepis, tylko szukam nożyczek, bo nożyczki znowu zniknęły.
Za chwilę włączymy i zobaczymy, jak to wygląda.
Dokładnie.
Amelka dalej rzeźbi tu obiadek. Już mamy piątą, <laughs> ale nadal czekamy na obiad.
No bo ja na początku źle zrobiłam, powinnam najpierw w wodzie zrobić, a...
A dopiero, tak jak mama mówiła. Ale Amelka chciała po swojemu, <laughs> ale nie udało jej się, jednak musiała. Nalałam jej wodę i... No ale powiem szczerze, że te kluseczki są przepyszne. One z takim są...
Krzojca.
Prota. Właśnie nie wiem, jak to jest z takimi przyprawami, o tak można powiedzieć. Dobra, dobra, jeszcze Amelka da tutaj koncentrat. Ser żółty.
A trochę więcej tam.
Ja się pomyliłam, bo ja to myślałam, że to będzie z tym, z brokułami, a z brokułami to Amelka powiedziała, że to z ziemniakami, bo Amelka mi tyle przepisów podała, że ja już się zakręciłam i dobrze tych brokułów nie kupiłam, bo nie dostałam ich, ale nic zużylibyśmy do czego innego.
Mama w ogóle dwa inne przepisy pomyliła.
Amelka dodaje jeszcze czosnek.
Żeby jakiś smak miał. Uwierzcie mi, ja nie lubię czosnku, ale do takich rzeczy trzeba dać.
No, czosnek ma swój smak. Czosnek, cebulka. Więc to tak wygląda u nas.
I teraz idzie śmietana.
Śmietanka. Tylko nie lepiej było ci wymieszać to pierw śmietankę? Jest za czosnkiem pachnie. A mi się już woda zalała, zagotowała na kawusie, bo dzisiaj jeszcze nie piłam kawy.
Mama, pomóż, ja tu nie nadążam nagrywać.
Co tam się dzieje? Co się dzieje? Co potrzebujesz?
No wyjmuj mi te kluski, bo będą za miękkie.
Kluski dobrze, już wyciągam.
A ty mi tam gadasz tylko.
No, jak nagrywamy, to nagrywamy wszystko, prawda? Pokazujemy, tylko mi jedną ręką ciężko. Adam poszedł spać, bo po nocy jednak musiał się trochę przespać.
Zostawił nas samych.
I musimy sobie jakoś radzić. Trochę ciężko tak jest, bo jak trzecia osoba czy czwarta nagrywa, to tak jest łatwiej, a tym bardziej, że ja też tak nie za bardzo mi to nagrywanie wychodzi.
Musisz trochę na dół.
Na dół, na górę. No mówię, ciężko, ciężko jest.
I teraz ser dodaję.
Bo jak z telefonu to też jest inaczej, wiecie o tym. A ja też nie nagrywam, bo to przeważnie Adam nagrywa. Czekaj, to jeszcze wstawimy tę wodę. No i to będzie. Czekaj, Amelko, ja wyłączę ten.
Zobaczymy, co tutaj się nagra. Ale apetycznie wygląda.
Jak ktoś nie ma śmietany, może też mleko wziąć, ale mleko...
Ale nie, mleko jednak nie, jednak bardziej śmietanka. A drugie to może z tym to polską śmietaną. Ja uwielbiam z kolei to polską śmietanę Piątnica. Ona jest najlepsza. Jak jesteśmy w polskim sklepie, teraz w czwartek też jedziemy do polskiego sklepu, do tej pszczółki tu na Wateszaj, bo potrzebuję kilka rzeczy. No w sobotę mamy taką, no tak goście przyjdą na chwilkę do nas. Od Adama tam z pracy zaprosiliśmy, więc spędzimy sobie tak miło czas. Już dawno, dawno się z nikim nie spotykawaliśmy, nie wiem, chyba może spod 2 lata. Naprawdę nikogo nie zapraszaliśmy, dlatego że my wolimy podróżować, spędzać rodzinnie. Jak przyjdzie weekend, to też wolimy sami. Po całym tygodniu jesteśmy zmęczeni, włączamy sobie bajki z Disneya, nie Amelia? Ostatnio mamy jakąś taką fazę na bajki z Disneya. Amelka zawsze wyszukuje fajne też filmy, więc spędzamy sobie tak rodzinnie weekendy.
No bo ja wszystko fajne wyszło. A i to wszystko w ogóle na oko się daje, nie? Ja ser tyle daję, ile chcecie mieć sera, nie?
No to tak jak mama. Mama też wszystko na oko daje. <laughs> Nic nowego. Aha, aha. A ja pokażę wam, co Adam robi. To nie wiem, czy będzie widać. Ojej. Ale zobaczcie, Adam śpi. Śpi Adam. A i tak musimy go zaraz obudzić na obiadek. Ale niech jeszcze pośpi troszkę. Zawsze będzie inaczej się czuł. No nic, na razie żegnamy się i zaraz powiemy, jak obiadek smakował Amelki. Jest jak fajnie jest. Nic nie musząc gotować, bo ja przeważnie ja gotuję. Jutro będę rosołek gotowała.
Na pewno nie znowu ja.
A chciałabyś?
O, tada.
A tak jak tak ktoś przygotuje ten obiad, zdecydowanie w ogóle inaczej smakuje. Zdecydowanie inaczej. Także cieszę się, że chociaż dzisiaj mogłam sobie trochę odpocząć od tego obiadku. Amelka mnie troszkę wyręczyła. Ponakładała nam wszystkim. Jeszcze jedną tu porcję dla taty zaraz zrobi.
Tak, ale to zaraz, jak tylko tata śpi.
My akurat zjemy, akurat tata śpi, to zaraz później obudzimy i zrobimy tacie świeży, świeży obiadek. No, to tak to wygląda. Ale przepysznie pachnie.
Tylko muszę mieć. Tak?
No, muszę spróbować i zaraz z wami się pożegnam.
Szmak z
A my, Wanesko? Tylko muszę wam pokazać, powiedzieć, nie pokazać, tylko powiedzieć.
To dla Valentino. Też pierwszy raz robię tego.
Co to jest?
I co?
A co to jest?
Przepyszne.
To co z TikToka widział. Będę skakiwać.
Polecam.
Dobre?
Ale też może mogłoby tu jakieś nawet warzywko. Nawet właśnie kalafior, brokuły.
A jasne, wszystko może tam dać mama.
Nawet naprawdę brokuły by tu też idealnie pasowały. Takie zalane z serem.
No, dobre.
Bardzo, bardzo dobre. Na szybkiego obiadek. Przepyszny. Pierwszy raz coś takiego jemy. Amelka wyszukuje z TikToka. Więc żegnamy się, my siadamy do stołu i zajadamy, bo jesteśmy głodni strasznie. Na razie, papa.
O nie.
Nie, nie jesteś głodna, no bo ty w szkole jadłaś.
I co, dobre?
Trochę za mało sera dałam, bo nie było już. Powinno być bardziej seriste. No co?
Ciężko powiedzieć.
No powiedz po prostu, że dobre i będzie super.
No spoko.
Amelia sama robiła.
No wiem.
Tylko twój trochę lepszy sos.
Tak, wyszedł lepszy, bo ta sos wyszedł bardziej płynisty, nasz był taki trochę krumpisty. Bo za bardzo za wysoko nastawiłam.
No i ściął.
Tak, bo tutaj mi się makaron robi, to, tamto. Nie? No to polecasz, nie? O, Belo. Nikola przyszła.
Trochę się już ocknąłem. Amelia mi tak nagrywała, ale ledwo co dopiero wstałem wtedy. Znaczy jeszcze jestem taki półprzytomny. No, pół godziny już. Musiałem się tak na godzinkę. Jak czekaj o 6. No gdzieś z półtorej godzinki sobie pospałem. No niestety potrzebuję. No już nagrywanie nowego vlogu się już kończy. Znaczy tego vlogu się kończy. Jeszcze tam trochę tam parę minut się nagra. Jak Wanaska będzie naklejać na taką kartkę swoje prezenty do Świętego Mikołaja. A ja wam chcę tutaj już dokończyć, żeby wypuścić poprzedni, wczorajszy. Będzie dzisiaj. No niestety, tak jest. Nie jestem w stanie tego vlogu, co dzisiaj nagrywam, dzisiaj go wrzucić, bo trochę jego trzeba trochę obrobić delikatnie. <clears throat> Więc one nie są aż tak doprecyzowane jak te zwykłe, te standardowe vlogi tam ze Szwajcarii, tam, które normalnie kręcimy, bo te codzienne, no to niestety to jest taka już, jak to się mówi, Produkcja na masową skalę, można powiedzieć. <laughs> A te nasze poprzednie vlogi takie, które tam wypuszczaliśmy, tam jeden vlog w tygodniu czy coś tam, to one są tak doprecyzowane jak Rolls Royce. Ale to dowaliłem, no nie? No więc ja tutaj teraz tylko, mi chyba została miniaturkę zrobić, bo chyba już tam zrobiłem opis. Więc zaraz go w sumie wrzucam, jest godzina, dobra godzina dla was. Nie będzie za późno, bo jest 18:30, więc... Ale już mam mniej więcej pomysł, jaką miniaturkę wrzucić. No to na razie tyle. Jeszcze tam na chwilę coś tam wrzucimy do tego vlogu. Vanessa przyniosła karteczki. To są jej prezenty. Znaczy to są prezenty. Te prezenty, co by też chciała mieć, prawda?
Mama, ja nie widziałam.
Kurczę, nawet ma sceną, zobacz. <laughs>
Ja nawet nie widziałam, że te zdjęcie zrobi się te. Tylko te ich nie widziałam, a ich widziałam.
No widzisz?
A Meja ma jeszcze zdjęcia.
Amelia coś podpowiadała.
A Meja jeszcze ma zdjęcia. Będę musieć jeszcze od Amelii zdjęcia wydrukować.
Już to coś tam. No to chyba to było.
Nie, ona ma jeszcze inne zdjęcia, które ty jeszcze nie zrobiłeś.
Tak? Nie wiem.
Bo gdzieś tam byłeś, nie wiem gdzie. Więc muszę...
No miała mi przysłać, nie, ona mi tylko przysłała to, co tu mam. Gdzie to położysz? Przy oknie gdzieś.
Tak.
Już napisałeś wszystko?
Tak.
No to ładnie. Widzicie? I Vanessa lubi klocki. Playmobilki. Tak?
Tak. Mam już tu.
A co byś chciała z tego najbardziej? Wszystko.
Najbardziej bym chciała to, bo to fajne jest.
Taka wieżyczka, czy na drzewo gdzieś.
Nie wiem. To mam już wszystkie tych. To te.
A to jest nowa seria, no nie?
Nie wiem, już ich tu. Ja zawsze chciałam ją mieć, nie wiem czemu.
No to jest w ogóle inna jeszcze seria. No, a to ten kocyk. <laughs> No, zobaczymy, co się spełni. Mikołaj weźmie.
Mam tutaj położę albo pod tym.
Może to podniesiemy lekko. O.
O.
Jak będzie... O, widzisz, on pociągnie, nawet nie będzie słychać. Nie będzie słychać, czy on weźmie, czy nie weźmie.
Będzie widać, że dwa kartki będą.
Weźmie wszystko na pewno.
By było śmieć, jakby znowu w łóżku przyszedł.
No, a masz herbatkę zrobiłem wam.
Możemy to do pokoju wziąć?
To jest to? To jest to? No to się cieszę, że to jest to.
Bierzemy to.
Oj, niech Amelia sama weźmie. A spróbuj, czy jej dobra jest. <laughs> Doniesiesz?
A ty weź moją herbatę.
Nie, to jeszcze raz przyjdziesz.
No dobra. Co to mi to?
Też ci się przykleiło.
<laughs> Widzę.
No teraz mi się przykleiło. No dobra. To taka cisza jest. <laughs> Mnie ścięło, Gabi też ścięło. No i to tak wygląda. Jest godzina wpół do prawie ósmej. Więc powoli będzie trzeba kończyć tego dzisiejszego vloga.
A lot of change, been through a lot of pain.
Więc robimy tak.
Some things are not the same as they were a year ago.
Żegnam się z wami i widzimy się jutro. Pa.
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never.